Szczwana gra i cwane pozory. W polityce nie jest to grzechem. Wuju ty z Aurory, przyjdź tu do mnie, zabiję cię śmiechem. To komuchów starych jest sfera. Putin już ich zdążył podebrać. Jakiś Pytel, ruski generał. Dukaczewski też taki, spod Kremla. Sort ich cały, felerne Polaki, sprzedawczyki, Judasza pieniądze. I Gajowy Marucha też taki, z ruskiej budy. Przypadek? Nie sądzę. Wielkim picem jest każda debata. Wielki kit, jak Pinokia nos. Targowica. Po tylu latach znów to mamy. Taki nasz los.